Jedziemy do wioski, a tak chciałam wam pokazać tutaj to drzewo. To wiecie, jak to się nazywa? Smokinia. To jest smokinia. Jesteśmy na wsi i trochę popadało, chłodno troszeczkę, ale się zrobi ciepło. A tutaj jest posadzone są papryka słodka, dwie takie tak zwane wanny, no i pomidory. To jest nasze. To jest nasze. Pomidorki już widać. Widać, prawda? Zaraz tu. O! Tutaj, o. I tutaj pomidorki widać. A siostra zajmuje tam wszystko. Zaraz pokażę. A tutaj siostry, co zasadziła, pomidory, kartofle, fasole i ogórki i tak dalej, i tak dalej. Teraz z drugiej strony pokażę. Tu pomidorki też już ma. Widać. Gdzieś widziałam pomidorki tutaj. U niej widać pomidorki. No a tutaj już część, która jest niewykorzystywana. A tutaj kukurydza. I tak to wygląda. A tam chrzan. I taki rzut jeden oka. Owoców nie ma. Pigwa, nic nie ma. Morele, brzoskwinie, czereśnie, wiśnie, wszystko nie ma. Tylko jabłko. Jabłka są. Zaraz pokażę.
O, jabłka tylko są. To jest jedna jabłoń i tam jeszcze koło domu jeszcze jedna. A tu koło domu jabłoń. Teraz tutaj rzut oka. Na pięknie posiane. Wszystko od siostry. A tu jabłoń znowu. Teraz idziemy zobaczyć, jak tam kartofle. Kartofle żeśmy posadzili w drugim miejscu, bo tam przed domem grasuje ten gryzoń, tak zwana, tak zwany ślapokucze, co ja wtedy jeszcze nie mogłam znaleźć mu, jak on się nazywa. Teraz odkryłam, że to się nazywa ślepiec. Gryzoń ślepiec, ślepiec się nazywa i grasuje tam, gdzie jest czarnoziem. To znaczy Bułgaria, Rumunia, Ukraina. I teraz zobaczymy tutaj nasze małe poletko, czy będą kartofle. Tu na razie ich nie ma, tego gryzonia. O, kartofelki. Zobaczmy, czy są. No są kartofle. Dobra.
О, хубави картофки. Няма влага.
Proszę?
Няма влага.
A, nie ma.
Има нужда от един хубав дъжд да стана точно.
A, powinien, powinien spaść jakiś deszcz, żeby były większe, no ale nie ma deszczu. A tu cały łan lucerny. To sąsiada.
Охо.
On sobie tutaj mu pozwala mąż. To jest ziemia męża. Tutaj. Dobra. Jak to się mówi, pierwsza rekolta.
Да.
Powiem wam, że na wsi grasuje lis. No, już wioska nie jest tak zamieszkała jak kiedyś, a lisy mają teraz młode, więc tutaj lis dusi, zadusił już na siostrze, udusił dwie kury, a sąsiadce tylko zostały dwie kury. No i siostra tutaj siada na tym krześle, na tym krześle i pilnuje, bo lis zawsze się pojawia tak po południu. A tu jaki dorodny kogut. Proszę pokaż ten przyrząd.
A?
Pokażę go. Dobra, dzięki.
No.